Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was w teren, żeby stworzyć improwizowaną jamę śnieżną, która uratuje nas przed śnieżycą, przed mrozem i przed niepogodą, żeby przetrwać ciężką noc. Ciężko się chodzi po takim twardym, mokrym śniegu. Jeszcze dodatkowo cały czas się zapadam. Ech. Jeszcze do tego panująca wilgoć, nie ma, nie ma mrozu, jest jeden stopień na plusie, także powietrze jest dosyć ciężkie. Szukamy cały czas miejsca, żeby stworzyć norę śnieżną. Zobaczymy, jak taka nora śnieżna będzie wyglądać, jak będzie w niej w środku, bo tak naprawdę teraz mamy okazję, żeby stworzyć sobie właśnie coś takiego, bo poprzednie lata tak naprawdę nie było aż takiego mocnego nasypu śniegu, a ten śnieg, który jest mokry, świetnie nadaje się do budowania iglo, czy właśnie takich nor śnieżnych. W takich norach śnieżnych można bezpiecznie przeczekać właśnie niepogodę, nawałnicę, śnieżycę i uwierzcie mi, że na pewno jest o wiele cieplej niż na zewnątrz. Dobra, spróbujmy zbudować improwizowane schronienie, jakim jest nora śnieżna. To miejsce, ten wywrot, gdzie jest taki ogromny korzeń, świetnym byłby miejscem właśnie na zbudowanie schronienia. Można by tam rozciągnąć pałatkę, poncho i po prostu przeczekać niepogodę, ewentualnie noc. Można by też dużo śniegu nasypać i zrobić po prostu, wkopać się tam w taką jamę. Dobra, ale my szukamy bardziej, szukamy bardziej może nie takiego otwartego terenu, ale po prostu takiego lekkiego zagłębienia, gdzie będę mógł nasypać dużą ilość śniegu i będę mógł po prostu zrobić taką improwizowane schronienie, czyli jamę śnieżną. Las wygląda przepięknie. Zobaczcie, drzewa, wszystko jest bielusieńkie.
Dobra, chodźmy znaleźć jakieś odpowiednie miejsce. To miejsce będzie dosyć odpowiednie. Zeszliśmy z wzniesienia, gdzie tam sobie troszkę hulał wiatr, a tu jesteśmy dosyć osłonięci. Po prostu lekko schodzimy w dół. Mamy tu dosyć dużo drewna na przygotowanie ogniska. Mamy tu świerki, gdzieniegdzie sosny, także jest z czego rozpalać. Nawet mamy i brzozy, które możemy pozyskać właśnie, żeby wskrzesić sobie szybko ogień. Dobra. Musimy zgromadzić jak najwięcej śniegu, żeby zrobić po prostu jamę śnieżną. Powiem wam, że może być to dosyć czasochłonne, ale śnieg jest naprawdę mega, mega klejący. Jest na tyle mokry, że świetnie można z niego budować ścianki. Najlepiej do takiej budowy przydałaby się łopatka do śniegu. Wtedy mógłbym narzucać po prostu wielką kopułę śniegu i się po prostu w nią wkopać. A tu muszę improwizować. Albo wykorzystam poncho i jakieś żerdzie z drewna, a ściany zrobię z śniegu, albo po prostu naznoszę pełno śniegu i wtedy się w nią wkopię. Bez łopatki będzie to utrudnione. Mając poncho, po prostu mogę wykorzystać to, co mam w plecaku. Śnieg jest świetnym izolatorem, także będzie mnie odcinał tak całkowicie od wiatru i też od mrozu najważniejsze.
Nie robię za dużego pomieszczenia, żeby po prostu się tu tylko wślizgnąć i przeczekać niepogodę, a od ciepła mojego ciała, żeby po prostu rozchodziło się w tym małym pomieszczeniu. Śniegu jest multum naprawdę i do tego właśnie przydałaby się łopatka śnieżna, której nie ma. Z puszku bym tego nie zrobił tak szybko. Słuchajcie, mam do wysokości prawie do pasa. Dobra, idę do środka. Uff, powiem wam, że... Słuchajcie, na dobrą sprawę mógłbym już zakończyć. Podniosę jeszcze lekko trochę te ścianki wyrównam i robię dach. Co Maszka? Maszka, chodź tu. Musiałem Maszy rozłożyć mój ocieplacz do poncho, żeby po prostu ona topi się, zapada w tym śniegu. Biedactwo jest niskie, niska. Jest bardzo niskim psem, także y, muszę o nią dbać. Jedyny minus tego, że robię wszystko na kolanach. Dobrze by było mieć na przebranie rzeczy, jakieś inne buksy, żeby ubrać, żeby po prostu w tych mokrych nie siedzieć. Oczywiście będę starał się też wskrzesić jakiś ogień.
Dobra, teraz potrzebne mi jakieś kije, zarzucamy poncho i mamy gotowe schronienie. Potem by było, potem byłby potrzebny jakiś ogień. Dobra, zarzućmy poncho, zobaczmy, jak wygląda w środku. O, ale jest mokre wszystko. Teraz pozostało mi tylko uszczelnić wloty, gdzie prześwituje. Jest to dosyć proste, bo śnieg się fajnie klei, także nie ma problemu. Powiem wam, że dosyć fajnie. Chodź, Maszka, chodź, zejdź, Maszka. Wrzucimy to do środka. O.
Słuchajcie, zrobiłem dosyć długie to schronienie, nie wiem, czy mnie widać. Jest tutaj maszka, mogę się jeszcze dalej przesunąć. Słuchajcie, jest naprawdę sporo miejsca. Świetnie. I teraz mam podgląd właśnie, gdzie prześwitują mi dziury, gdzie mógłbym uszczelnić moje schronienie, żeby przetrwać zimną i mroźną noc. Pokażę wam od środka, jak to wygląda. Tu jest maszka. Zobaczcie. Do tyłu mam kawał, kawał drogi. O! Muszę się położyć. Zobaczcie, teraz widzę, gdzie powinienem uszczelnić moje. Z tej strony, z drugiej strony uszczelniłem, jest dobrze. Poncho przylega, nie będzie zawiewać, ale tą stronę niestety musiałbym doszczelnić. No i ten oto sposób mogę sobie spokojnie przetrwać zimną, mroźną noc, a nawet śnieżycę. Nic nie powinno mi się stać i mogę przetrwać do rana. Oczywiście jeszcze pozostaje rozpalenie ognia. Dobra, zróbmy to. Fajnie właśnie wychodzić w teren i ćwiczyć, i ćwiczyć różnego rodzaju scenariusze. Nie po to, żeby przyszłościowo nas coś kiedyś spotkało. Miejmy nadzieję, że nigdy do tego nie dojdzie, ale po prostu ćwiczyć sam dla siebie różnego rodzaju scenariusze, żeby po prostu się rozwijać. Stworzenie takiej jamy śnieżnej, nie jest to typowo jama śnieżna, bo niestety, tak jak mówiłem, nie mam możliwości nasypania takiej dużej ilości śniegu, ale po prostu powiedzmy taka awaryjne schronienie na niepogodę, żeby przetrwać w terenie. Tak jak mówiłem, warto wychodzić w teren, ćwiczyć różnego rodzaju scenariusze, żeby po prostu się samemu rozwijać w sobie. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się, wychodźcie w teren, ćwiczcie swoje umiejętności, bo każde wyjście niesie nowe doświadczenia. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w terenie.